Dzień dobry. Dzisiaj w warunkach domowych, bo jak żeby inaczej, zapraszam Was na fragment książki, całkiem spory fragment, książki wydanej przez, książki wydanej przez wydawnictwo Krytyki Politycznej. Kim jest ślimak Sam? Zapraszam. Kim jest ślimak Sam? Dochodziła północ, a ślimaczek Sam wciąż nie mógł zasnąć. Na jego miejscu pewnie też nie zmrużylibyście oka. Zacznijmy od tego, że za oknem szalała burza. I to taka, której baliby się nawet dorośli. Deszcz uderzał o szyby, wył wiatr, a drzewa gięły się w pół i skrzypiały jak stara podłoga. Jak tu spać? Jakby tego było mało, następnego dnia Sam miał po raz pierwszy pójść do szkoły. Bał się tego chyba jeszcze bardziej niż burzy. Wcześniej chodził do przedszkola, ale to było co innego. Dużo zabawy i wygłupów. Szkoła to poważna sprawa. Trzeba siedzieć w ławce, mówić głośno i wyraźnie, pisać proste literki. A nie jest łatwo pisać, gdy się nie ma rąk. Dobrze chociaż, że w szkole nie będzie leżakowania. Pomyślał Sam, przewracając się na drugi bok. Leżakowanie jest najgorsze na świecie. W końcu Sam musiał jednak usnąć, bo się obudził. A gdyby wcześniej nie usnął, nie mógłby się obudzić. A właściwie ściślej mówiąc, obudzili go rodzice. Sam, czas wstawać! Zawołali. Wiedział, że to ważny dzień, więc zamiast jak zwykle nakryć się kołdrą i powiedzieć jeszcze minutka, wstał z łóżeczka, szybko umył się i ubrał, po czym usiadł do stołu. Rodzice przygotowali pyszne śniadanie. Sałatkę z liści, trawy i mchu. Ale Sam tylko chwilę pogrzebał w miseczce, po czym odstawił ją na bok. Nie smakuje ci? Pytali zmartwieni rodzice. Za słone, za zimne, a może boli cię brzuszek? Nie, wszystko w porządku, odpowiedział Sam. Tylko trochę się boję. Co jeśli inne dzieci mnie nie polubią, albo, albo jeśli sobie nie poradzę, ciągle tak wolno czytam, ży myli mi się z zi. Gdybyś już wszystko umiał, nie musiałbyś chodzić do szkoły. Nauczyciele i nauczycielki zaopiekują się wami. Zobaczysz, będzie dobrze. Sam pokiwał głową, ale ciągle miał wątpliwości. Rodzice bardzo go kochali, ale chyba nie pamiętali już, jak to jest być małym ślimaczkiem, który po raz pierwszy idzie do szkoły pełnej innych zwierząt. Rodzice odprowadzili Sama pod samą szkołę, pod samą bramę szkoły. Za każdym razem, kiedy już go wyściskali i mieli wracać do samochodu, przypominała im się jakaś ważna rada albo przestroga. Pamiętaj, kanapki masz w bocznej kieszonce plecaka. Myj czułki, zanim wejdziesz z, wyjdziesz z łazienki. Nie chowaj się w muszli, gdy ktoś do ciebie mówi, bo to niegrzecznie. Nie łukuj się cyrklem.
Sam przytakiwał, ale chciał, żeby rodzice już sobie poszli. Przecież to wszystko wiedział, a poza tym się bał, że inne dzieci będą się z niego śmiać. Ale kiedy wreszcie odeszli, ślimaczek bardzo chciał, żeby wrócili, bo został zupełnie sam. No nic, pomyślał Sam, muszę być dzielny. Wziął głęboki oddech i wszedł do szkoły. Okazało się, że wcale nie jest tam tak źle. Pierwszaków przywitał pan dyrektor Koala. Najpierw wygłosił długą przemowę o bohaterach i ojczyźnie, z której Sam, szczerze mówiąc, niewiele zapamiętał. Potem pasował uczniów ołówkiem, tak dużym, że raczej nie można było nim wygodnie pisać. Nowi koledzy i koleżanki byli bardzo fajni. Kilkoro z nich już znał z przedszkola, no i nikt nie wołał za nim: ej, ślimak, pokaż rogi, dam ci sera na pierogi. A na podwórku czasem się to zdarzało. Potem dzieci podzielono na klasy. Sam wylądował w pierwszej B u pani Okapi. Po apelu wychowawczyni zabrała swoich uczniów i uczennice do sali obwieszonej portretami wielkich poetów i królowych. Sam zajął miejsce w ostatniej ławce, bo wiedział od starszego kuzyna, że właśnie tam siadają najfajniejsze dzieci. Sam bardzo chciał być fajny. Na blacie ktoś wydrapał cyrklem napisy, w których ślimaczek znalazł nawet parę błędów, choć nie do końca rozumiał, co te słowa znaczą. Jednak nie miał czasu się nad tym zastanawiać. Trzeba było słuchać wychowawczyni. Dzieci, powiedziała pani Okapi, jesteście już oficjalnie uczami, uczniami i uczennicami szkoły podstawowej numer sto dwadzieścia imienia Straceńczej Walki o Wolny Las. Witam was serdecznie. Jutro zacznie się poważna nauka. Cyferki, literki, dodawanie, odejmowania, wkrótce nawet mnożenie, tak, tak, nawet mroże, mnoż, mnożenie. Ale dziś mamy jeszcze czas na to, żeby lepiej się poznać i polubić. A jak najlepiej się poznać? Zanim ktokolwiek zdążył się odezwać, pani Okapi sama sobie odpowiedziała. Przez zabawę oczywiście. Zaczniemy od pewnej gry. Podzielimy się na dwie drużyny. Niech chłopcy staną po mojej lewej, a dziewczynki po prawej stronie. Szybciutko, zobaczycie, będzie fajnie. Zaszurały krzesła i zaskrzypiały ławki. Na początku zrobiło się niemałe zamieszanie. Zwierzątka wpadały na siebie, śmiały się, piszczały, ale w końcu ustawiły się pod ścianami w równych rządkach. Tylko ślimaczek Sam wciąż stał sam na środku z klasy. I to nie dlatego, że nie umiał rozróżnić prawej strony od lewej, o nie, akurat z tym nigdy nie miał problemów. No, ślimaczku, zawołała wesoło pani Okapi, na co czekasz? Sam wiedział, że powinien coś powiedzieć, ale nie miał pojęcia co. Miał ochotę zapaść się pod ziemię. Ze strachu aż zwinął czułki. Co się dzieje, mały? Wychowawczyni podeszła do Sama wyraźnie zatroskana. Nie chcesz się bawić? Nie o to chodzi, wybąkał Sam. To o co chcesz wrócić do domu? Nie, ja... Sam mówił coraz ciszej. I ja po prostu nie wiem, czy jestem chłopcem, czy dziewczynką. Jak to nie wiesz? Zdziwiła się pani Okapi. Rodzice ci nie powiedzieli?
To nie tak. Ślimaki... Mm, każdy ślimak może być albo chłopcem, albo dziewczynką. Trzeba się zdecydować. Ale ja, mm, ja jeszcze nie wiem, czy wolę być Samuelem, czy Samantą. Jeśli lubisz grać w piłkę, to jesteś chłopcem, odezwał się mały szop pracz. Mówił jak ekspert. A jak lubisz lalki, to dziewczynką. Proste. Nie masz gumki do włosów, więc jesteś chłopcem, zawyrokowała myszka. Ale on w ogóle nie ma włosów, po co mu gumka? Zaprotestował żuczek. Ma różowy plecak, różowe plecaki noszą dziewczynki, dorzuciła swoje trzy grosze żabka i przemądrzale nadęła policzki. Każde zwierzątko miało własne zdanie. Wszystkie mówiły naraz i pokazywały sobie ślimaczka palcami. Choć sam wiedział, że to bardzo niegrzecznie i rodzice prosili go, żeby nigdy nie robił tego w szkole, schował się w muszelce. Szczerze mówiąc, gdyby nie to, że nie miał kanalików łzowych, chyba by się rozpłakał. Kiedy Sam wreszcie odważył się wystawić głowę z muszli, w klasie nie było już ani wychowawczyni Okapi, ani innych dzieci z pierwszej B. Zamiast nich ślimaczek zobaczył panią Kapibary w różowym sweterku na guziki. Miała malutkie oczka i wielkie okulary. Siedziała przy biurku, czytała gazetę i jadła lukrowaną drożdżówkę z budyniem, śmiesznie ruszając noskiem schowanym za długimi wąsami. O, wyszedłeś wreszcie, powiedziała z uśmiechem, odkładając na wpół zjedzoną bułkę. Jestem Magda, szkolna pedagogzka. Nazywam się Sam, odparł ślimaczek. Wiem, pani Okapi wszystko mi opowiedziała. No już nie smuć się, nic się nie stało. Kapibara otrzepała łapki z okruszków i podała ślimaczkowi chusteczki. Wystawił głowę z muszelki, otarł czułki. Czy, czy będę miał kłopoty? Zapytał nieśmiało po dłuższej chwili. Daj spokój, pani Kapibara machnęła ręką. Nie zrobiłeś przecież nic złego. To my się nie popisaliśmy. Ślimaczek nie bardzo wiedział, kto to my i z jakiego powodu się nie popisali, ale nie to go najbardziej interesowało. A, a gdzie są wszyscy? Zapytał. Poszli już do lasu, nie wiedziałeś? W ramach pierwszego szkolnego zadania każde zwierzątko ma przygotować krótki reportaż o wczorajszej burzy. Re, reportaż? Sam pierwszy raz usłyszał to słowo. Brzmiało poważnie. Takie jakby sprawozdanie z tego, co się widziało na własne oczy. Aha, ale, ale ja nie za bardzo umiem pisać. To oczywiste, jesteś dopiero w pierwszej klasie. Wystarczy, że wieczorem opowiesz rodzicom, czego się dowiedziałeś i razem napiszecie parę zdań. Proszę, tu masz listę osób, które powinieneś odwiedzić. Porozmawiaj z każdą z nich kilka minut. Zapytaj o burzę. Dasz radę? Jasne, odparł Sam, choć wcale nie był tego taki pewien. Pani Kapibara zadowolona pokiwała głową, wstała z krzesła, poklepała Sama po muszelce i wyszła z klasy. Po chwili wróciła, zabrała nadjedzoną drożdżówkę, pomachała mu jeszcze raz i zniknęła na dobre. Lekko onieśmielony ślimaczek po chwili wahania zarzucił plecak na muszelkę i popełzł do lasu.
Pierwsi na liście pedagogzki kapibary byli państwo Marmozetowie. Mieszkali w koronie wielkiego drzewa na ulicy Bukowej osiem, tuż koło szkoły. Sam nacisnął dzwonek trzy razy i po chwili otworzyły się drzwi. W progu stała pani Marmozeta. Na głowie miała czapeczkę z gazety zachlapaną farbą, a w ręku trzymała wiertarkę. Tak, mały? Zapytała wyraźnie zaskoczona widokiem ślimaczka. Bo, proszę pani, ja, jeśli można, znaczy długo nie zajmę, bo... Zaczął Sam, nerwowo ruszając czułkami. No wyduś to z siebie, nie gryzę. Mam na imię Sam, ślimaczek zaczął raz jeszcze. Robię re... reportaż o burzy do szkoły. Czy mogłaby mi pani opowiedzieć, jak to wyglądało? Nawet mogę ci pokazać. Zdmuchnęło nam pół domu. No chodź. Ślimaczek wpełzł do środka, dokładnie wytarłszy swoją jedyną nogę na wycieraczce. Rzeczywiście, mieszkanie było w opłakanym stanie. W podłodze widniała dziura wystarczająco duża, żeby przez nią wypaść. Meble były poprzewracane, a talerze potłuczone. Oprócz pani Marmozety w środku były jeszcze dwie małpki. Jedna piłowała gałęzie, a druga mieszała cement. To moi mężowie, powiedziała pani Marmozeta. Julian i Stefan. Dwaj? Sam był nieco zdziwiony. Julian pomachał mu łapką umazaną wapnem. A no tak, taki zwyczaj marmozet. Dzięki temu niby ma być dwa razy łatwiej, choć czasem jest dwa razy trudniej. Napijesz się czegoś? Pani Marmozeta podała herbatę i kokosowe ciasteczka posypane cukrem, po czym zaczęła swoją opowieść. Mówiła, jak obudziła się w środku nocy, jak zerwało dach, jak musiała razem ze swoimi mężami rękami i nogami trzymać się gałęzi, żeby nie pofrunąć z wiatrem. Sam słuchał wszystkiego uważnie, starając się zapamiętać każdy szczegół. Potem grzecznie podziękował i ruszył do następnej osoby na liście, pani Henryki Wargacz. Sam szedł w stronę plaży. Rzadko chodził nad morze, mimo że mieszkał niedaleko. Rodzice mówili mu, że to nie jest dobre miejsce dla małego ślimaczka, bo cały oblepi się piaskiem, a do tego łatwo może się poparzyć słońcem. Nie musiał jednak często tu zaglądać, żeby zdać sobie sprawę, że okolica wyglądała inaczej niż zwykle. Burza wyrzuciła na brzeg mnóstwo wodorostów, muszelek i połamanych gałęzi. Na jednym z takich konarów siedziała przygarbiona ryba w żółtym przeciwdeszczowym płaszczu i czapce z daszkiem. Mmm, to pewnie pani Henryka, pomyślał Sam i podpełzł bliżej. Czy można... Zaczął nieśmiało ślimaczek.
Słucham.
Odpowiedziała basem ryba i odwróciła się w stronę ślimaczka. Dopiero teraz Sam zobaczył, że miała gęstą, rudą brodę i tatuaż z kotwicą na płetwie piersiowej. Oj, przepraszam, to chyba pomyłka.
A co, kogo szukasz? Szukasz kogoś?
Mm, tak, pani Henryki, Henryki Wargacz. Chciałbym ją zapytać o burzę.
No to dobrze trafiłeś. To ja.
Ślimaczek zmierzył rybę wzrokiem. Zamrugał. Nie bardzo wiedział, co powiedzieć.
Nie rozumiem.
Chodź, przejdziemy się kawałek. Opowiem ci.
Brodacz wstał i przeciągnął się, rozprostowując wszystkie płetwy.
Wiesz, że po burzy najłatwiej znaleźć bursztyn? Może nam się poszczęści.
Ślimaczek i pan Wargacz szli powoli po plaży, schylając się co jakiś czas w poszukiwaniu bursztynów. Nie znaleźli żadnego, ale Sam tak się zasłuchał, że wcale mu to nie przeszkadzało.
Widzisz, Sam,
Powiedział pan Wargacz.
Dzisiaj nazywam się Henryk, ale kiedyś byłem Henryką.
Tak to już jest wśród wargaczy. Niektórzy z nas przechodzą taką przemianę. Innym zwierzętom czasem się to nie podoba, ale co mogę na to poradzić? Tacy jesteśmy już. O, patrz. Tu mam w portfelu zdjęcie, spójrz. Tak wyglądałem, gdy byłem jeszcze Henryką. Zresztą wy, ślimaki, chyba coś o tym wiecie, prawda? Sam pokiwał głową, podziękował panu Wargaczowi za opowieść i już miał się pożegnać, kiedy przypomniał sobie, że w ogóle nie spytał o burzę. Niestety na dnie morza pan Henryk nic nie słyszał. O huraganie i całej reszcie dowiedział się dopiero rano z internetu. No, to mi nie pomoże w zadaniu, zmartwił się Sam. Pomachał panu Wargaczowi i skierował kroki ku ulicy Nadmorskiej. Pedagogzka Kapibara powiedziała mu wcześniej, iż ulicę tarasuje przewrócone przez burzę drzewo i zasugerowała, że może warto wspomnieć o tym w reportażu. I to jest na dziś koniec. Jeżeli macie ochotę wiedzieć, co jest, co jest dalej, co było dalej, to zachęcam Was do przeczytania książki Kim jest Sam. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia i do zobaczenia. I zdrowia wszystkim życzę.